Ken jest dlatego, że ja dostałem fioła na punkcie właśnie śmierci Celso, żywego Kena, Keno Umanu, jak mówią Brazylijczycy. I napisałem piękny tren na Facebooku i na blogu na cześć tego chłopca, dlatego że kochałem go, z całego swojego serca chciałem całować, pieścić. Niestety nie udało mi się go spotkać w Brazylii, mimo że miał przyjechać do nas, do Salwadoru na karnawał i myśmy z Arkadiusem bardzo przeżywali to. No i nie przyjechał, ale to jest straszne, że wyobraziłem sobie taką właśnie scenę, że jest szpital, inni, wiesz, wszyscy wiedzą, że w tamtym skrzydle umiera żywy Ken i że tam nie można chodzić, bo tam leży żywy Ken i to jest jakaś taka totalnie literacka <laughs> sytuacja dla mnie. Nie zostanę już Kenem, to na pewno, aczkolwiek miałbym zapędy. Natomiast Ken to jest też to, co napisałem, że to jest psychika po prostu człowieka i ja pod tym względem psychicznie jestem żywym Kenem. To znaczy człowieka, który nie dorósł i który nie interesuje się właśnie ani polityką, ani wyborami, ani rzeczywistością, ZUS-em, no w ogóle niczym, tylko i wyłącznie siedzi w lusterku, interesuje się w ogóle życiem w świecie bajek, prosiaczków i tak dalej. I to jest właśnie żywy Ken. Oczywiście no nie mam możliwości zostania żywym Kenem, ale psychicznie jak najbardziej doskonale go rozumiem.